Instytut Tele- i Radiotechniczny jest jednostką naukową, która od wielu lat uczestniczy w międzynarodowych targach energetycznych ENERGETAB. W tym roku nasza ekspozycja zasługuje na szczególną uwagę, dlatego że wystawiamy opracowany w Instytucie produkt, urządzenie przeznaczone do zabezpieczania rozdzielnic średnich napięć. Urządzenie to MUPASZ siedemset dziesięć zdobyła główną nagrodę w organizowanym konkursie przez Polską Agencję Rozwoju Przedsiębiorczości pod patronatem Ministerstwa Gospodarki.
W tym roku po raz pierwszy prezentujemy dwa nowe urządzenia yy, opracowane w Instytucie dla firmy H M C. Jest to przekaźnik wielofunkcyjny o nazwie P W jeden, zastosowany w górnictwie, w stacjach kompaktowych. W takich stacjach może być zainstalowanych do szesnastu tego typu urządzeń.
Z naszym długoletnim partnerem, Instytutem Tele- i Radiotechnicznym, opracowaliśmy nowy rodzaj inteligentnego zabezpieczenia. To zabezpieczenie oprócz funkcji zabezpieczeniowych pełni również rolę wizualizacji poszczególnych łączników.
Elektrobudowa współpracuje z kilkoma dostawcami wyłączników i zespołów zabezpieczeń. Jednym z najbardziej przez nas szanowanych, długoletnich i ze względu na poziom techniczny uznawanych jest właśnie I T R. Zespoły zabezpieczeń serii MUPASZ są bardzo dobrze przyjęte i w naszych elektrowniach, i w kopalniach.
Że w kopalni odkrywkowej węgla brunatnego Bełchatów pracuje kilkaset naszych urządzeń opracowanych w Instytucie. W kopalniach Jasmos, Zofiówka, czyli kopalniach dołowych pracuje kilku, kilkaset rozdzielni, które są wyposażone w nasze urządzenia w rozdzielnicach ognioszczelnych.
Podstawowym naszym produktem to są stacje transformatorowe, złącza kablowe, takie jak tu za nami widzimy, stacje specjalne, metalowe. Większość tychże stacji może być wyposażona w automatykę i sterowanie. Bardzo często wykorzystujemy urządzenia firmy I T R, między innymi zabezpieczenia typu MUPASZ.
Ostatnio również bardzo popularne stały się Mupasze siedemset dziesięć, które stały się wręcz no, przebojem na naszym rynku.
Główni producenci, klienci są bardzo zainteresowani tym produktem i już w tej chwili podpisaliśmy kontrakty na około kilkaset urządzeń.